Wczoraj w okolicach godziny 15 ulica Henryka Pobożnego spłynęła wodą. Czuliśmy się przez chwilkę jak w Wenecji prawie. To dość spora awaria. Dostaliśmy od razu mnóstwo informacji, ale już w ciągu godziny służby wodociągowe się pojawiły. Co tu się wydarzyło?
Tak, faktycznie wczoraj w godzinach popołudniowych na Henryka Pobożnego doszło do dosyć poważnej awarii sieci wodociągowej, awarii sieci wodociągowej średnicy 250 mm. No tutaj pływało wczoraj wszystko, jak widzimy to na różnych zdjęciach, ale faktycznie w ciągu godziny udało nam się zamknąć ten napływ wody, no i przystąpić do usuwania awarii. Usuwanie awarii trwało trochę, przywróciliśmy dostawę wody około 2 w nocy.
Bo pękła, mówiąc takim ludzkim językiem, pękła rura ta dostarczająca wodę, ale czuć było również zapach kanalizacji.
No teraz
Czy to było ze sobą powiązane?
nie, zapachu kanalizacji tutaj nie było czuć, ale faktycznie podczas tej awarii sieci wodociągowej dosyć sporo gruntu zostało wypłukanych na zewnątrz i przyłącza kanalizacyjne, które odprowadzają ścieki z pobliskich budynków, też uległy awarii. Musimy je w tej chwili odbudować, dlatego jeszcze te prace trwają tutaj związane z otworzeniem nawierzchni.
Czy ta awaria była spowodowana warunkami atmosferycznymi? Mamy wprawdzie jeszcze jesień, ale już tak warunki zimowe, choć mrozów właściwie nie ma.
No, warunki zimowe, mrozy są niewielkie, nie wiązałbym to tego z zimą, bo faktycznie podczas takich długich okresów mroźnych tych awarii wodociągowych jest więcej, bo powstają naprężenia różne w gruncie i to ma wpływ na ilość awarii wodociągowych, jednak no, w tym przypadku nie wiązałbym tego z pogodą, z mrozami.
Ta instalacja, która jest tutaj, to jest już instalacją dosyć starą, wyeksploatowaną. Teraz jak odkryliście tą nawierzchnię, zajrzeliście do środka, czy to znaczy, że ona będzie tutaj wymieniana cała, czy wystarczy taka naprawa części?
To, że sieć jest stara, to wcale nie znaczy, że wyeksploatowana, bo mogą być sieci wodociągowe, które mają blisko 100 lat i są naprawdę w dobrym stanie. Tutaj ta sieć faktycznie nie była wymieniana w ostatnim czasie. Mamy taką politykę inwestycyjną, realizujemy taką politykę, że przy gruntownych przebudowach ulic wymieniamy sieci wodociągowe. I jeżeli na tej ulicy miałaby miejsce realizacja takiej inwestycji, to na pewno uzbrojenie podziemne będzie wymienione.
Jeśli mówimy już o awariach, no to my teraz nagrywamy się tutaj na Henryka Pobożnego, ale dosłownie przed chwilą awaria na Królowej Jadwigi.
Tak, otrzymałem informację, że mamy również awarię dzisiaj na ulicy Królowej Jadwigi. Tam jest awaria mniejszej średnicy wodociągu, ale tam też będą utrudnienia dla sporej liczby mieszkańców, bo musieliśmy wyłączyć dostawę wody do kilku bloków.
Ale czy co, czy mieszkańcy w takim razie muszą się nastawić na jakieś dłuższe problemy, czy ta awaria zostanie szybko usunięta?
No, od razu przystępujemy do usunięcia tamtej awarii. Tam jest troszeczkę utrudnień z samochodami, które są zaparkowane w pobliżu miejsca, gdzie musimy wykonywać prace ziemne, więc to troszeczkę potrwa. Dostarczymy wodę mieszkańcom beczkowozami i staramy się oczywiście jak najszybciej usunąć tę awarię.
Jeśli mowa o awariach, które gdzieś tam się przytrafiają, ktoś zaobserwuje jakiś, nie wiem, pojawiającą się nagle wodę, co powinien zrobić? Powinien się skontaktować z wami?
994, telefon pogotowia wodociągowego, jak najszybciej zgłaszać awarię.
My uruchamiamy swoje służby i działamy.
Dobrze, w takim razie ja życzę, żeby tych awarii było jak najmniej, czego życzą sobie chyba wszyscy mieszkańcy.
Tak myślę. Również ja.
A my, proszę Państwa, będziemy informować na bieżąco, jeśli coś będzie się działo.